Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale ebuszek i dziś będę recenzował liquid. Liquid z firmy, już Wam pokazuję, właśnie takiej firmy, co mój e-papieros. Nie wiem, czy widać, może widać, może nie widać, ale chwilkę, zaraz zobaczymy. O, coś mi się przekręciło. O, siedemdziesiąt siedem set N O. No i właśnie, recenzujemy taki liquid. Jest to Fresh Mint od e, N O siedemdziesiąt siedem z tej firmy. Mm, e, moc. Moc osiemnaście miligramów, buteleczka dziesięciomililitrowa. Oczywiście, no, opakowanie tak się prezentuje. E, bardzo fajne, zielone. Odwzorowywuje kolor mięty. Tutaj mamy logo i tak dalej, i tak dalej. Tutaj mamy moc, ale nie wiem, czy to coś w ogóle... O. Tam troszkę coś tam widać, dobra. To tak się prezentuje pudełeczko. E, buteleczka. Buteleczka. Buteleczka również tak. A i co tutaj mamy w tym pudełeczku? To wiecie, ulotki, jak używać, jak przestrzegać, coś tam, coś tam. Wiecie, buteleczka tak wygląda, tak się prezentuje. Oczywiście też logo N osiemdziesiąt siedem, narysowana mięta, też zielona. No, etykietką tutaj mamy takie ostrzeżenie. O, słabo widać. O, taką czaszkę mamy. No i teraz kolor. Kolorek przezroczysty. Kurwa, jak ja dużo staję. Sorry za przekleństwo, ale kolor przezroczysty. Zapaszek. Czuć tutaj w zapaszku mm, czuć takie mm, dwie opcje jakby. I cukierek miętowy, i czystą miętę. Ale czuć tak bardziej delikatnie. Taką czuć delikatnie tą miętą. Nie tak, że tak mocno czuć, że aż tam gdzieś, prawda, że aż tam gdzieś buzuje, tylko po prostu taka lekka nutka mięty.
W zapaszku tak wygląda, tak, znaczy tak smakuje. Tak ma zapach, sorry. No i tak, no i wapuję. Wapuję na baterii tysiąc sto. Yy, papierosek S N osiemdziesiąt siedem. Był kochany. No i grzałce dwa i cztery ohma, wolisz. Yy, Wymieniano oczywiście. I ustnik płaski Cleomizer Crystal dwa. No to dobra, lecimy. Muszę włączyć. No i co mogę powiedzieć o tym likwidzie? Powiem tak, nic dodać, nic ująć. Świetna mięta, naprawdę orzeźwia, nie jest tak mocna. Nie jest tak mocna jak niektóre mięty. Jest po prostu delikatna. Czuć osiemnastkę na pewno. Tak, czuć osiemnastkę. I po dłuższym takim, tak powiem, paleniu troszeczkę czuć, jakby szczypało w gardło. No to taki malutki minus. Smaczek mięta. Naprawdę pyszny, polecam. No i chmury. Chmury też, nic dodać, nic ująć. Naprawdę, świetny liquid, polecam. S N O siedemdziesiąt siedem. Z tej samej firmy co oczywiście mój papieros. Ale dobra, już się <laughs> nie będę chwalił. W ogóle to, w ogóle to siedemdziesiąt siedem liquidy są dobrymi, mają po prostu dobre smaki, że tak powiem. I są dobrymi liquidami. Chmurki są, nie są złe z tego. Jak widzimy, nawet, no teraz mniejsza, nawet jak się postaramy, to większą wyciągniemy.
Właśnie taką. No ale też, no wiadomo, ale jakieś musi być, ale też nie są te chmury aż za wielkie, za gęste. Oczywiście te chmurki e, szybko się rozpuszczają, e, nie utrzymują się, nie utrzymują się w powietrzu tak jak długo jak inne. No ale akurat e, mi to nie przeszkadza, czy się utrzymują, czy się nie utrzymują. Ja na przykład wolę duże chmury. Ocena. Za smak sześć, sześć z małym minusikiem za te drapanie w gardło. No i za chmurkę, za chmurkę mogę dać, mogę dać też sześć. Bez żadnego minusu. No i pamiętajcie, trzymajcie się. To był kanał ebuszek, czyli recenzje liquidów. Oczywiście miętowy. Polecam. Dobra, trzymajcie się. Hej.